Polsat Superhit Festiwal 2019, 24, 26 maja i on, jego wysokość, Gromee, witaj.
To ty wysokość. Dzień dobry, witam.
Dwa hity są nominowane, jeśli chodzi o radiowy hit roku. Czujesz się faworytem?
Nie, <laughs> nigdy się nie czuję faworytem, ale bardzo się cieszę, że jestem w takim gronie, tak naprawdę zacnym gronie, że moje dwa utwory no, dostały się do pierwszej dziesiątki, tak? I jestem szczęśliwy, cieszę się, że się podoba to ludziom. To tylko mobilizuje do tego, żeby może za rok były trzy. No, <laughs> czemu nie?
W tamtym roku, jeśli dobrze sięgam pamięcią, trzecie miejsce. Był niedosyt?
Nie, w ogóle o tym nie myślę, to przypomniałeś, ja nie przywiązuję do tego wagi. Cieszę się, że mogę wystąpić na takiej scenie przed tak fantastyczną publicznością. Pamiętam doskonale na przykład występ z tamtego roku, pamiętam publiczność, pamiętam plażę, pamiętam rybę, którą jedliśmy. Natomiast miejsca na przykład nie pamiętam, bo nie przywiązuję do tego jakiejś specjalnej wagi i uwagi. W tym roku no, będzie miejsce, które ma być, w ogóle też o tym nie myślę. Cieszę się, że będę mógł wystąpić dla publiczności, ale to też jest nagroda dla mnie za to, że takie utwory zrobiłem, że udało się aż dwa tak, no brzydko mówiąc, wywindować dobrze te utwory do góry, ludzie pokochali te dwa nagrania. Fajnie, bo przyleci jeden i drugi wokalista z tych utworów, i Lukas, i Jasper przylatują na ten koncert, więc to będzie koncert dla mnie wyjątkowy, między innymi pod tym kątem, ale też przyznaję, że nie myślę o miejscach, ale myślę o tym, jak dobrze się zaprezentować na tej scenie i myślę też o tym, jaka będzie pogoda, jaka będzie plaża, jaka będzie woda, jakie będą ryby i tak dalej.
No właśnie, już troszkę odpowiedziałeś na moich kilka następnych pytań, na przykład, co robicie przed występem? To tak rybka, jakieś tego typu rzeczy. Jak się koncentrujesz?
To różnie. Ja zawsze przed występem akurat potrzebuję dużo ciszy i takiego spokoju. Może to jest taki nawyk ze studia, że ja muszę mieć naprawdę spokój. Z drugiej strony uwielbiam plażę, uwielbiam wodę. Mamy swoje miejsca w Sopocie, do których co roku zawitamy i w tym roku też na pewno zawitamy. Oczywiście spotkanie z znajomymi, z artystami i nie tylko z artystami, z których się nie widzi przez cały rok, tam możemy się spotkać. Naprawdę to jest piękny festiwal, cudowna atmosfera. Jeżeli jest słońce, to jest słonecznie, jeżeli nie ma, to też jest słonecznie. Naprawdę czas spędzamy cudownie. Czasami też jest tak, że od momentu prób do występu jest gdzieś jakiś koncert, do którego muszę się dostać, ale staram się naprawdę minimalnie tylko wyjeżdżać z Sopotu, bo chcę czerpać z tego fantastycznego miejsca i tej atmosfery.
A jak kontaktujesz się już z Jesperem Jensetem i z Lukasem Meyerem, którzy, jak wspomniałeś, będą w Sopocie? Już macie jakieś plany na występ? Już coś rozmawiacie na ten temat?
Tak, już dawno rozmawiamy, musieliśmy ustalić przede wszystkim terminarz, no to nie było też łatwe, ale mamy i przyznaję, że będzie to Fajny jeden i drugi występ, natomiast dla mnie to jest ciekawostka, że właśnie dwa utwory są w pierwszej dziesiątce, tak? I sam się zastanawiam, który będzie lepszy, jak to będzie wyglądało. Dla mnie to jest fantastyczne. Natomiast rozmawiam z chłopakami i oni też wiedzą już dużo o Sopocie. Ja <laughs> dużo im pokazałem, wysyłając filmiki w ogóle z wcześniejszych lat festiwalu, ale też pokazałem im plażę, pokazałem im zdjęcia. Nawet Jesperowi wysłałem kiedyś rybę. Więc proszę wierzyć, że chłopaki doskonale wiedzą o Sopocie. Mam nadzieję, że poczują także tę atmosferę, tak jak ja czuję co roku.